Borowski. Dla mierzącego dwieście jeden centymetrów wzrostu środkowego bloku będzie to pierwszy sezon na parkietach pierwszoligowych. Z numerem pięć przyjmujący Jakub Urbanowicz. Kuba to złoty medalista pierwszej ligi z sezonu dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście. W poprzednim roku reprezentował barwę plus ligowego klubu Czarni Radom. Z numerem siedem leworęczny atakujący Rafał Pawlak. Rafał mierzy dwieście centymetrów wzrostu i będzie to jego pierwszy sezon w rozgrywkach pierwszej ligi. I dalej z numerem osiem magister fizjoterapii przyjmujący Krzysztof Gibek. Krzysiek po bardzo dobrym poprzednim sezonie zdecydował się pozostać w klubie na kolejny rok. Z numerem jedenaście rozgrywający Jakub Gontarewicz. Kuba pochodzi z, Między-, z Międzyrzeca Podlaskiego, na co dzień studiuje na Siedleckim Uniwersytecie pedagogikę. Z numerem dwunastym przedstawia się Karol Szczygielski, mierzący dwieście cztery centymetry. Doświadczony środkowy bloku w nowym sezonie ma pomóc drużynie w zatrzymaniu ataków przeciwnika. Z numerem trzynaście na, koszul-, na koszulce znany z boisk plażowych, mistrz świata do lat dziewiętnastu i dwudziestu jeden, mistrz Polski z dwa tysiące siódmego roku Michał Kądzioła. Z numerem czternaście powitajmy drugiego z atakujących siedlczanina Mateusza Ogrodniczuka. To będzie jego trzeci sezon w tym klubie. Numer piętnaście to środkowy bloku Kamil Szaniawski. Pochodzący z Podłukowa dwudziestojednoletni Szania jest jednym z najwyższych zawodników pierwszej ligi. Jego wzrost to dwieście pięć centymetrów. A teraz na scenę zapraszam świeżo upieczonego mistrza pierwszej ligi Adama Sobolewskiego z numerem szesnaście. Adam poprzedni sezon spędził w klubie Aluron Warta Zawiercie, która to awansowała do Plus Ligi. Zamykającym skład jest najmłodszy Michał Podgórzak z numerem dwadzieścia. Michał gra na pozycji libero, jest wychowankiem K P S Siedlce. Jego największym sportowym sukcesem jest wicemistrzostwo Polski kadetów z dwa tysiące piętnastego roku. Mamy już pełny skład. Jeszcze raz wielkie brawa. A na scenę zapraszam trenerów. Pierwszym trenerem jest wielokrotny młodzieżowy reprezentant Polski, zdobywca Pucharu Polski z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku Witold Chwastyniak.
Drugim trenerem jest wielokrotny reprezentant Polski seniorów w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa. Finalista Pucharu Polski działający w siedleckiej siatkówce już od ponad dziesięciu lat, Maciej Nowak. Trzymającym pieczę nad organizacją zespołu jest kierownik klubu Grze- Grzegorz Walczak. W młodości trenował piłkę siatkową w W K S Czarnych Radom. Jest jednym z założycieli K P S Siedlce. Pan prezes klubu, pan Bartłomiej Kurkus. Prezesa nie ma z nami, ale jemu też należą się wielkie brawa. Na koniec zapraszamy również nową maskotkę drużyny siedleckiego, rycerza na koniu. Jednocześnie witamy serdecznie. Panowie, rycerz zrobił wam małą konkurencję. Jednocześnie pragniemy ogłosić konkurs na oficjalną nazwę maskotki. Szukajcie szczegółów na facebookowym profilu drużyny facebook kropka com k p s kropka siedlce. Nasi siatkarze sezon ligowy rozpoczynają z końcem września. Serdecznie zapraszamy na wszystkie mecze. Dla wszystkich zawodników, trenerów, kierownika i prezesa należą się wielkie brawa. I oczywiście dla naszej maskotki również. Miejmy nadzieję, że w tak licznym składzie będziemy dopingować naszym siatkarzom już w najbliższej rundzie. Dziękujemy bardzo. I jeszcze raz wielkie brawa. Uwaga, teraz mała niespodzianka. Podnosimy ręce do góry i łapiemy piłki.
Tutaj rzuć, tutaj! Blisko!